A ty co zrobiłeś, żeby być w tym miejscu, w którym jestem? Ale ja nie jestem wysoko na YouTubie. Ja jestem gdzieś tam. Kurwa, jak miałbym się ulokować, tak na podstawie masz low level, medium level i high level YouTube'owy, influencerski, to ja jestem medium lowem. Zresztą <laughs> jakby kurwa, nawet myślę, że mój występ na fejmie doskonale obrazuje, w jakim miejscu zasięgowo się znajduję. No miałem drugą walkę na gali i uważam, że miałem słusznie drugą walkę na gali, że faktycznie moje zasięgi są na tyle nieznaczące względem osób, które tam występowały, że miałem odpowiednie miejsce. Natomiast mi to nie przeszkadza, nie? No tak, no jestem influencerem trzeciej kategorii w mniemaniu Fagaty z całą pewnością. No tak, no ale no i co z tego? Paradoksalnie nawet lepiej. Więc mi jest akurat wygodnie, wygodnie jest mi siedzieć w miejscu, w którym się znajduję. Uważam, że fajny, fajny, ciepły stołek. Zarabiam good enough, żeby sobie jakieś mieszkanie w przyszłości kupić własnościowe. A zarabiam za mało, żeby mi palma odjebała od dochodów na przykład, nie? Czy od popularności. A też niesie to ze sobą duże ryzyko. No i plus mogę sobie wieść normalne życie. Wychodzę na ulicę. Ja z reguły jak idę ulicą, to jest tak, że podejdzie do mnie, nie wiem, z 5 osób, powie: siema Rafał, przybije mi piątkę, ewentualnie sobie zrobi zdjęcie i tyle. I chuj. I sobie żyję la vida loca, szalone życie. A jak jesteś takim frizem czy nitrem, no to zdarza się, że chmara ludzi za tobą idzie i są kolejki po zdjęcia. Czy jest to fajne? No dla mnie nie.